Dzisiaj bardzo ważny dzień w historii gminy Łukowica. Za chwilę podpiszemy największą umowę w historii naszej gminy na przebudowę i rozbudowę oczyszczalni ścieków w Świdniku. Kwota, za którą tą inwestycję zrealizujemy, to kwota blisko jedenaście milionów złotych. jedenaście milionów złotych i w stu procentach sfinansowane ze środków zewnętrznych, ze środków rządowych. Na tą inwestycję pozyskaliśmy dziewięć i pół miliona z rządowego programu Polski Ład. Kolejne półtora miliona złotych to środki przeznaczone z subwencji wodno-kanalizacyjnej, które też otrzymaliśmy ze środków rządowych. W tym miejscu pragnę przede wszystkim serdecznie podziękować obecnej z nami pani poseł Annie Paluch, która pomogła nam w pozyskaniu tych środków, że dzięki właśnie pani poseł Annie Paluch ta rekordowa kwota trafiła do gminy Łukowica i dzięki tym środkom ta inwestycja od dzisiaj rozpocznie swój bieg. Pragnę podziękować mojemu zespołowi z gospodarki przestrzennej, z referatu inwestycji i rozwoju i inspektorom oraz wszystkim, wszystkim zaangażowanym, że inwestycja, która jak wiele innych miało, miała się nie udać, a właśnie zostanie zrealizowana. Także serdecznie dziękuję pani poseł, gratuluję tutaj wykonawcom i liczę na dobrą, owocną współpracę, że ta inwestycja przebiegnie bez większych problemów.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, mogąc uczestniczyć w tym ważnym dla gminy Łukowica wydarzeniu. Od lat pracuję w Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. Od dwóch kadencji jestem tam przewodniczącą czy wiceprzewodniczącą, a zatem sprawy ochrony środowiska są mi ogromnie bliskie. Jestem również członkiem zespołu doradców pana premiera Mateusza Morawieckiego. I biorąc udział w pracach tego zespołu, bardzo mocno rekomendowałam panu premierowi stworzenie większych możliwości finansowych dla gmin, które jeszcze nie mają rozwiązanych spraw z zakresu gospodarki wodno-ściekowej. I dlatego zarówno w Polskim Ładzie w pierwszym priorytecie te zadania są, jak również niektórzy dostają na te cele pieniądze z R F I L-u. To jest, proszę Państwa, ważna rzecz, bo bardzo wiele gmin w regionie sądeckim i podhalańskim i limanowskim nie ma tych spraw skończonych i dlatego trzeba w tę dziedzinę inwestować. Cieszę się i gratuluję, panie wójcie, że podjęliście inwestycje z zakresu gospodarki wodno-ściekowej. Gratuluję tego dobrego aplikowania o środki publiczne.
Więc my również dziękujemy, że mogliśmy tutaj wystartować w przetargu. Jesteśmy zadowoleni, że możemy to realizować, tą inwestycję.
Tym bardziej, że w gminie Łukowica nam się dobrze pracowało, bo już nie pierwsza nasza inwestycja. Realizowaliśmy tych podobnych oczyszczalni już parę w naszym województwie, czy w Bochni, w gminie Chełmiec, więc, więc nie jest to dla nas jakby nowość. No tyle, reszta trzeba się brać do pracy.
Gratuluję.
Także życz, no, życzmy sobie owocnej, dobrej współpracy i żeby ta inwestycja spokojnie nam przebiegła.
Tak jest. No to wójcie, umową się wymieńcie, uroczyście.
Dobrze.
Tak jest.